Targi Poznań Motor Show 2018 odbyły się w dniach 5-8 kwietnia. Przybyło na nie dokładnie 151 437 odwiedzających. W 2017 roku odwiedzających było o 15 tysięcy mniej, a dokładniej 135 023 osoby. W tym roku było 15 pawilonów, 170 wystawców, 60 motoryzacyjnych premier, a w tym 10 pojazdów koncepcyjnych. Z roku na rok odnotowuje się coraz większe rekordy. W tym odcinku przedstawię Wam najciekawsze samochody, które zostały zaprezentowane właśnie na tych targach. Przechodzimy do oglądania, tylko proszę zasubskrybuj mój kanał, jeżeli doceniasz moją pracę. Audi przywiozło do Poznania najnowszą swoją limuzynę, czyli Audi A6. Przypomina ona swojego poprzednika, jeżeli chodzi o środek i zewnątrz pojazdu. Kolejnym pojazdem zaprezentowanym na targach było BMW M5, które pod maską miało 600 koni mechanicznych, silnik V8. Posiada on innowacyjny napęd na 4 koła. Jedną z najgorętszych premier było BMW i8 Roadster. Producent obiecuje, że sportowa hybryda ma zużywać średnio zaledwie 2,1 litra benzyny na 100 km. Pierwsze ładowanie akumulatorów ze źródła zewnętrznego trwać ma 3-4 godziny. Auto trafi do sprzedaży w maju bieżącego roku. Ceny mają zaczynać się od 700 tysięcy złotych. Cena jest astronomiczna. Inną swoją premierę miał Jeep Wrangler. Dajcie w ogóle znać w komentarzach, które z tych prezentowanych aut podoba Wam się najbardziej. Ja ze swojej strony nie opowiadam zbyt dużo o tych silnikach, być może zrobię o tym inny odcinek. Kolejnym stanowiskiem było stanowisko Mercedesa. Mercedes również sporo zaprezentował, a najwięcej emocji wzbudził Mercedes AMG Project One. Auto to dzieli naprawdę wiele elementów z najnowszymi bolidami Formuły pierwszej. Jest to auto niczym przystosowane na tor wyścigowy. Właśnie jednym z najładniejszych stoisk było stoisko z Jaguarem. Nie tylko ze względu na to, że stało tam oszałamiające auto, ale swoją drogą w Jaguarach bardzo podobają mi się tylnie lampy. Gwiazdą wieczoru było także Porsche 911 GT2 RS. Zaprezentowano nieziemskie parametry. Silnik o mocy 700 koni mechanicznych, 2,8 do setki, z tylnym napędem. Prędkość maksymalna to 340 km na godzinę. Prawdopodobnie słyszeliście, ponieważ dosyć głośno było w internecie, o Skodzie e-Vision. Jest to w pełni elektryczny samochód, niedługo ma trafić do klientów.
Nie zabrakło również hiszpańskiej nutki na tych targach. Hiszpanie zaprezentowali m.in. Seata Leona, najbardziej sportowa wersja Cupra R oraz jego wyścigową odmianę. A na koniec kilka samochodów, o których nie wspomniałem. To wszystko w tym odcinku. Jeżeli chcecie zobaczyć odcinek z najpiękniejszymi hostessami tych targów, możecie dać znać. Przyszłoroczna edycja targów Poznań Motor Show 2019 ma odbyć się 28-31 marca 2019 roku. Dla informacji, w ten weekend, czyli 14 i 15 kwietnia 2018 roku w Warszawie na PGE Narodowym odbywa się Autonostalgia 2018, czyli ogólnopolskie targi i wystawa pojazdów zabytkowych.